Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfuckers, come on!
Nowa seria odcinkowa przy palenisku. Ja muszę pilnować, bo nam się róż spierdolił. Mało powietrza z dołu dostaję. Tymczasem, e, tak jak prosiłem, najpierw oglądnijcie, potem e, mówcie, bo ja nigdy nie powiedziałem, że złe auto, że coś, tylko że po prostu mi nie pasuje. Nie lubię tego całego przesycenia elektroniką, gdzie auto e, mówi mi, co ja mam robić. Jak ja sobie dołożyłem kamerkę czy Androida, to dołożyłem sobie to, co potrzebuję, a nie to, że ja muszę spędzić dwie godziny w aucie, zanim się w ogóle nauczę i nie ma nawiewu jednocześnie na nogi i na szybę. Można dać na szybę i zmniejszyć go, a w opcjach manewru, nawet jak już tam w M M I weszłem we wszystko, jest tylko to, co leci na zewnątrz, jak, znaczy do, do, do auta. Jak jest na szybę, no to nie ma niestety na nogi. Eee, no ale tyle, no. To jest, ktoś tam fajnie powiedział, w sumie wręczył mnie, bo tego, tego szukałem. Największymi fanatykami marki są ci, yy, którzy przykładowo fanatykami marki są yy, z jakimś, nie wiem, pognitym E trzydzieści sześć jeden sześć, albo kurwa coś jeszcze, albo fanami, największymi fanatykami Audi są z jakąś A trójką w dieslu, który przyjechał na zlot pod Kauflandem z napisem na masce pokaż cycki, dam ci ciastko. Nie wypowiadają się ludzie, którzy jeździli faktycznie dobrym wozem danej marki. Tak samo, wiecie, no jeździłem kilkudziesięcioma autami i to od starszych do najnowszych, więc jakieś tam pojęcie mam, co mógłbym powiedzieć rzeczywiście z swojej perspektywy, ze swojego punktu widzenia, jak mi się czym jeździło, nie? Nie upalałem R S siedem na torze, kurwa, więc tego nie powiem, ale bawiłem się S Q siedem. Co, myszka? Do piecyka i innymi rzeczami, takimi jak yy, S K W dwa dwa jeden też na chwilkę była, były B M-ki, yy, był G L S, Gienką też jeździłem, trochę tego jeździłem, więc jakieś tam pojęcie mam, żeby się wypowiadać. I dalej twierdzę, że najbardziej cieszy mnie intuicyjna obsługa i prostota tak naprawdę. To, czego potrzebuję, bo tutaj kamerka mi się włącza, wyłącza, no fajnie, posiedziałbym, to bym się pewnie nauczył, ale po prostu nie przemawia do mnie Audi i to jest koniec tematu. Nie wiem, czemu niektórzy dorabiają sobie jakąś ideologię na temat tego, że ja neguję. Ja nie neguję. Każdy orze jak może. I co jeszcze mogę dać? Porównanie wyjeżdżania Jaguara było o tyle, że jak ma węższe oponki, stałe cztery ciągnie i lepiej mi się nim wyjeżdżało. Audiką zamiatało, ma szeroki kapeć. Tyle. Nie ma się co doszukiwać. Kurwa, dzisiaj to czesałem, zaś rozjebany.
Oh, no ale dobra, tyle. Nic, czekamy jeszcze w poniedzieli, ma być drugi rzeczoznawca. Będziemy ciągnąć jak najwięcej z Krysi. No i naprawiamy ją. Naprawiamy, a potem tego Rama. Yy, nikt tu nie mówi o porównywaniu Rama do Audi. Po prostu ja powiedziałem, że lepiej się czuję w takich tego typu samochodach, zwłaszcza w Ameryce. No nie, kurwa, jest świetne auto, ale jeżdżę nim i kurwa mam ochotę wysiąść, bo po prostu nie lubię. Tyle. Co tam widzisz? Mm, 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 mm. Dobra, informacje zosta- zostałem, żeby jeszcze zostawić. W poniedziałek będziemy dalej działać, jeszcze przyjdzie mój rzeczoznawca. Na tą chwilę mamy dziewiętnaście tysięcy siedemset od Ergo Hestii. Oczywiście minus tam jakieś waty, tam wyszło osiemnaście coś. Eee, no i zaczniemy chyba, się będziemy składać tą Lancię, nie? No a tutaj tak jak było mówione, robimy ewentualnie potem jakiegoś rama. Eee, nie wiem, naprawdę nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak to tutaj wyniknie. Ja zostawiam to ludziom, którzy mieli z takim czymś styczność, chociaż niektórzy podejrzewają mnie o <laughs> dzwonienie. To niestety to jest pierwsza taka moja sytuacja. Niestety, stety, pierwsza taka moja sytuacja, więc zostawiam to komuś. A laptop nie tak jak każdy myśli, że, że jakiś wałek laptopem. Nie, tam laptop... Kurwa, ścisz to! Że jakiś wałek z laptopem. Nie, laptop starszy, tylko chodzi o wyświetlacz i tyle. To jest kwestia tylko naprawy, a nie żadnych wyciągnięcia pieniędzy. Tak samo nota, którego miałem w aucie. To bez, bez szału, że tak powiem. I szczerze, skurwiały ten, zaraz go wyjebię. Yy, I widzę, że nie warto poruszać już tematu samochodów, bo kurwa, ile się zlatuje. Są ludzie, którzy potrafią się normalnie wypowiedzieć, kulturalnie co do tego, a, a niektórzy się już srają. I to są właśnie tacy ci fanatycy. To kurwa, szkoda gadać. Dobra, zostawiamy tymczasem temat samochodów, Audi, Audi, Mercedesów i innych takich. Bierzemy się za wyciskowywanie lekkie, no bo jutro koszula i jakieś przygotowanie pod to. Zrobimy sobie dzisiaj recenzję ławki ROKK. Omówimy sobie najważniejsze jej detale, jak grube są profile, jaką mamy tapicerkę, co wchodzi w skład tapicerki, jakie mamy regulacje. Jest to ławka zrobiona dla mnie na zamówienie, dosyć ciężka, co nie znaczy, że będzie nam trudno ją transportować czy przemieszczać. Pokażemy zakres regulacji góra-dół oraz że można trenować na ławce płaskiej. Dobra, przechodzimy do recenzji, bo mnie tutaj za chwilę zgwałcą. Co? Co ty chcesz? Co ty chcesz? Ty?
Ułóż brodę, ułóż brodę, ułóż brodę. Waga ławki sześćdziesiąt trzy kilogramy, profile sto na pięćdziesiąt, grubość ścianek trzy milimetry, co <laughs> stanowi naprawdę solidną konstrukcję, ale nie oznacza że to, że te, przy tych gabarytach będzie nam ją źle się przesuwało po siłowni, co Wam zresztą też za chwilę pokażę. Zacznijmy sobie teraz od y, ułożenia do ławki pochyłej, czyli odsuwamy wzmacniacz, y, ten podtrzymywanie tego tak naprawdę. Tutaj nie musimy nic zrobić z siedziskiem, ponieważ y, samo zabezpieczenie na nogi, y, jak stosowaliście ławki pochyłe, gdzie zakładaliście nogę za wałek i tam się wspierało, tak samo i tutaj można zrobić. Oczywiście siedzisko jest y, regulowane klasycznie, nie tak jak w niektórych ławkach na takim zaciągu, aczkolwiek to też nie jest złe, bardzo wygodne, intuicyjne, że tak powiem. Żeby zrobić wersję prostą, płaską, to musimy przerzucić do samego końca, a ten wspornik zapiera nam się o dedykowaną tutaj część. Potem idziemy już tylko do góry, od skosu górnego do aż pionowego. Teraz co Wam pokażę najlepsze, właśnie regulowanie siedziska w stosunku do oparcia. No i dobra, ustawiamy sobie żądaną wysokość. W tym czasie jest to schowane. Niweluje nam się maksymalnie ta szpara. Nie wpadamy dupą nigdzie. Każdy pewnie ma doświadczenie z jakimiś ławkami, gdzie wpadała Wam dupa między siedzisko a oparcie. Tutaj tego nie uświadczycie. Jest bardzo dobrze zrobione i co najważniejsze, waga ławki. Jest to solidna ławka, ale tak jak mówiłem, nie oznacza to, że będzie się nam źle po siłowni przemieszczać z nią, bo wystarczy złapać uchwyt i dzięki kółom, kółeczkom możemy sobie z nią robić co chcemy, ustawiać jak chcemy. Ile jest stopni regulacji nachylenia oparcia? siedem, natomiast siedzisko możemy regulować w trzech pozycjach. No i dobra, jak z tą tapicerką? Na pewno wielu z Was też narzekało nieraz na tapicerki wąskie, zbyt cienkie, zbyt miękkie, zbyt śliskie. Tutaj jest akurat wykonana ze, ze skóry syntetycznej, dodatkowo jest z środkiem antybakteryjnym, a materiał, który został użyty w ławce, cechuje to, że jest nieprzemakalny. Nie sprawdzałem, <laughs> teraz będę musiał sprawdzić. Na pewno jest bardziej odporny na zadrapania i inne uszkodzenia niż większość ławek dostępnych na rynku. Jest też, większość wyciskaczy zwraca uwagę na to, jak ławka jest przyczepna do Do koszulki, do materiału waszego ubioru, na którym trenujecie. Ta akurat jest dosyć fajna, jest na tyle chropowata, że mało kiedy stosujemy. W sumie na tej nigdy nie stosujemy magnezji ani żadnych dodatkowych gum. Sama pianka jest dość twarda, grubości czterech centymetrów. A siedzisko jest oparte, siedzisko jest szerokości trzydziestu centymetrów, dzięki czemu nie będą Wam spadać łopatki jak w innego typu, typu, tego typu produktach. Jest też gdzieś tam na stronie ROKKa wyszczególnione dokładnie, z czego zbudowana jest tapicerka, to będziecie mogli sobie zobaczyć. Link oczywiście dam pod filmem. A jak ona się spisuje, to na pewno nie jeden z Was widział na filmach na moim kanale i będzie się spisywała na pewno długo, bo jest to sprzęt solidny.